No hej, witajcie w kolejnej części Skarbu ze złomowiska. Tym razem mamy naprawdę, naprawdę fajne fanty. Coś, czego jeszcze nie udało mi się do tej pory trafić. Czyli zaczniemy od może najlepszego trafienia. Jest to taki oto piękny silnik z przekładnią, już sprawdzony, działający. Przekładnia się fajnie kręci, jest to wolnobrotówka, także to może mi się przydać do jednego z projektów, które planuję, czyli młyna kulowego. Ewentualnie, jeżeli uznam, że no nie jest odpowiedni, to po prostu wykorzystam do wyzwania od uncji srebra do uncji złota. Zobaczymy. Na razie nie będę go wliczał do wyzwania. Może jeżeli zrezygnuję z budowy młyna kulowego lub znajdę inny silnik do napędzania, to wtedy. Poza tym trafiła się taka oto wkrętarka Bosch. Nie jest to nic specjalnego, ale jest sprawna. Sprawdzałem już. Jedyne co ma uszkodzone, to po prostu walnięta rączka. I nie ma akumulatora, więc tutaj prawdopodobnie sprzedam ją na części. Właśnie w wyzwaniu od uncji srebra do uncji złota. Wziąłem też po prostu butlę od gaśnicy. Po co mi coś takiego? No proste. Taka butla jest idealna do zrobienia z niej tygla. Wystarczy obciąć mniej więcej w tym miejscu, dospawać uszka do uchwytów, no i spokojnie możemy z niej zrobić tygiel do topienia metali kolorowych. Planuję zrobić coś takiego razem z piecem do topienia metali. Jakie metale chcę topić, to głównie, <laughs> no wiadomo, cynk, cyna, ołów, aluminium, miedź, mosiądz, no i tym podobne. Jeżeli chodzi o cynk, cyna, ołów, to one potrzebują bardzo niskiej temperatury topnienia. Aluminium troszkę wyżej i pozostałe to już troszkę w okolicach 1000, ale to wszystko jest do zrobienia. Dalej. Trafił mi się kolejny świetny frez. Także no z tego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Frez jest praktycznie w idealnym stanie. Trafił się na innym złomowisku niż ostatnio. Widocznie no ktoś nie wiedział, co z nim zrobić, ale jest po prostu perfekcyjny. Duże wiertło, widiówka. Też w bardzo dobrym stanie, jedyne co to troszkę obrdzewiałe, ale nawet nie wygląda na to, żeby było kiedykolwiek używane. Może raz czy dwa, także naprawdę super. Klucz płaskooczkowy 17 firmy Gecko.
Także też fajne trafienie. No i kolejny kluczyk rowerowy. Teoretycznie nic specjalnego, ale te kluczyki są całkiem przydatne, jeżeli chodzi o odkręcanie śrub w różnych miejscach. Szczególnie w takich łatwo dostępnych, można spokojnie kręcić dookoła. A mamy przy okazji kilka rozmiarów klucza, no, w jednym narzędziu. Okay. Jeżeli Wam się spodobały dzisiejsze fanty ze złomowiska, to w takim razie zapraszam do klikania łapki w górę. No i oczywiście klikania subskrypcji z dzwoneczkiem. Także do zobaczenia, cześć!